Co? Pani Kiniu?
To miłego. Wejdźmy w siebie. O. Cześć, Kinia.
Cześć, Ania.
Co tu robisz?
No, podobno mają przyjechać jakieś autokary.
Aha, a dużo tych autokarów będzie?
Z 10.
O matko i córko, a tu tak cicho było i spokojnie. O, cześć, Aga.
Spieszyła się.
Dobra, no to czekamy cierpliwie.
Siadamy, bo nie ma co stać.
No, siadamy. O, my se w szachy. O, czekaj, patrz, co ja tu mam fajnego. Głodna jesteś?
Nie, zjadłam obiad, dzisiaj był gulasz. Gulasz z 13 serc. Jak ktoś oglądał wiadomości, to na pewno wie. Gulasz z 13 serc.
Ciekawe.
Ania, co ma 13 serc i nie ma ciała?
O matko.
Tylko nie mów gulasz, bo to moje.
Dobra, ja wiem, pamiętam, bo zadali mi to pytanie, wiesz? A że czasami lubię sobie pograć w karty, więc to chyba o karty chodziło, ale ja nie wiem, kto wymyśla te świetne pytania.
Krzysiu Bąk. Oczywiście.
Musimy z Krzysiem pogadać, żeby przynajmniej nam odpowiedzi dał, bo po prostu kompromitujemy się czasami.
Ale nie, ja powiem ci, że na większość pytań znałam odpowiedź. Tylko takie parę podchwytliwych było, ale to wypikamy.
Ja myślę, że najlepszą specjalistką w pytaniach jest nasza fantastyczna Dominika.
Ona gdzieś tu chyba była. Dominika, chodź, zadamy ci pytanie.
Nie!
<laughs> Jak się nazywa kot złomiarza?
Ha, Puszek, pamiętała.
Chociaż ten jeden raz odpowiedziała dobrze.
A ja mam jeszcze jedno pytanie, Dominika. Ile kaw pije pielęgniarka?
Też wiedziałam, strzykawka.
No sprytna, bo ona pamięta. My coś wymyślimy.
O, mamy jeszcze naszego
Kiero, nasz Kiero tu przyszedł. Kiero, chodź tutaj do nas.
Kiero i drugi Kiero.
I drugi Kiero, bo to jest bardzo ważny moment.
Drugi Kiero. Ale to ja to się zarwie. To walnie.
Jak to się zarwie, jak ja jestem szczuplutki?
No ja nie wiem, ostatnio ponoć <laughs> coś mówiłeś, że formę dostałeś.
Tu Kiero i drugi Kiero.
Słuchajcie, chodź tu, kierowniczko. To jest bardzo ważny moment w życiu RuszTyłka, ponieważ tu na tym turnusie będzie mała zmiana i chcielibyśmy zdradzić tajemnicę i powiedzcie, co to za zmiana będzie.
No, zmiana jest znana, bo myśmy to już mówili z Adziuncią, Pinciuncią moją kochaniutką tutaj, że ona normalnie będzie kiero i tutaj będzie Kinia też z nią kiero i będą razem kierować, nie? Będzie tak?
Tak, Dokładnie.
no.
Autobus chyba.
Autobus zaraz będzie podobno. Chodzą takie plotki, że gdzieś tam się pojawi za chwileczkę.
Dzwonią.
Dzwonią, że dojeżdżają. Także wszyscy cali i zdrowi. O, mamy Houston problem, bo pojedzie samochód. No i będzie kłopot, bo za panem Krzysiem, za naszym... Musimy się przestawić na chwilkę. Szanowni Państwo, musimy puścić samochód.
Zróbmy to na ekranie, na wizji. Uwaga, rejestracja KK, zatem jakiś Krakus chyba. Dzień dobry. Jest pani w telewizji, dzień dobry. Jest pani w telewizji. Proszę powiedzieć, jak się pani podoba w Okoninach Nadjeziornych?
Tu mój tata jest kierownikiem, więc nie jestem obiektywna.
Aha, rozumiem. No to cóż, no ale to czyli dobrze jest, czyli jest dobrze?
Bardzo dobrze.
Elegancko, ciao, bye. I wracamy z naszym studiem.
Właśnie wjeżdżają, więc...
To może na stojąco.
Nie, lecimy normalnie.
Czekaj, bo noga odleciała.
Właśnie wjeżdżają. Auto wyjeżdża, wjeżdżają dziewczyny, przekazuję wam mikrofon.
Mikrofon.
O, dziękujemy bardzo, kierowniku.
Dziękujemy, czekamy. Zaraz mają podjechać. O, super, bo mnie już tak nogi bolą po tych 36 dniach, a ciebie, Ania?
Powiem ci, nawet nie.
Nawet nie.
Tak szczerze mówiąc, troszeczkę żałuję, że nie będzie mnie na czwartym turnusie.
A chciałaś wczasy, a masz robotę.
No, życie.
Tak to wyszło. Nie zostajesz z nami, ale i tak nie będziesz odpoczywać.
No niestety. Następnym razem zostanę na czterech.
No ja mam nadzieję, jak wszyscy. Martulka też musi zostać na czterech. I Kamil. I kto jeszcze?
A powiedz mi, co ty tam takiego fajnego trzymasz?
Ja mam chlebek, a ty co tam trzymasz?
Ja mam sól. Myślę, że fajnie by było ich przywitać chlebem i solą.
Chlebem i solą, dokładnie tak.
To gdzie oni są? Bo my się już niecierpliwimy.
Jadą, jadą, zaraz zacznie padać.
No w sumie dawno nie padało. Ale powiem ci, na tym turnusie pogoda to była rewelacyjna.
Pogoda idealna. A teraz na czwartym turnusie to w ogóle ma być taka hica, że nie wiem, jak ja to przeżyję.
No, ja myślę, że wejdziecie sobie do wody, będziecie w wodzie stać.
O, oczywiście. Na supika, na tor wodny, na poduszce będziemy skakać, będziemy plażować, tyrolkować i bawić się na całego.
Kinia, a powiedz mi, która atrakcja ci się najbardziej podobała?
O Jezusku, nie wiem, wszystkie są super. Ale tak jak sobie weszłam w tym roku na skrzyneczki, to mi się tak przypomniało. Weszłam na 15 skrzyneczek. Wszystko jest super. A tobie?
Wiesz co? Powiem ci, w tym roku spróbowałam sobie zagrać w paintballa i powiem ci, super zabawa. Powiem ci, rewelacja.
Myślałam, że to oni. <laughs> Już się przeraziłam, że nas przejadą.
Pierwszy raz grałam w paintballa z dziewczynkami, no powiem ci, super, super.
Miałaś jakiegoś siniaka? Bo podobno są siniaki po paintballu.
Całe szczęście nie, ale dostałam w nos. Oczywiście, Jest cały, bo dostałam w maskę.
Ale jest cały, jest cały. Aha, no, maski. Mamy maski, przecież kombinezony.
Tak.
100% bezpiecznie.
Ale w ogóle tu wszystkie atrakcje są bardzo fajne. Powiem ci, fajnie tak być dzieckiem i korzystać z tych atrakcji.
Dokładnie. Nowa ścianka wspinaczkowa, również weszłam na ścianeczkę.
To jest w ogóle hit, no.
Nowe stroje sumo również są.
Także powiem ci, no fajne te dzieciaki tutaj mają. Ty, a może w przyszłym roku zamienimy się rolami?
Przyjedziemy jako obozowicze.
No, jako obozowiczki.
Chyba jesteśmy za stare.
Myślę, że się nie zorientują, nie?
Myślę, że jesteśmy za stare.
Ale nie, no przebierzemy się, no nie zorientują się, że to my jesteśmy.
Ubierzemy pampersy.
<laughs> Ale to wtedy nas nie przyjmą, no bo będziemy za mali.
No
bo to jest chyba od którego? 5. roku życia można?
5. No ale mentalnie mamy tak 7, myślę.
No to myślę, że przyjęliby nas, no, jako obozowiczów. Ale by było fajnie.
Byłoby super. Ja bym się tak pobawiła. Bym zadawała głupie pytania. Na przykład,
O, właśnie. Ja bym też tak pozadawała.
A kiedy zbiórka? No? A kiedy pieniądze? A kiedy obiad? A co na obiad?
A kiedy telefoniada? A czy możemy?
<laughs> A mogę iść do toalety?
Możesz.
Mogę?
Jak potrzebujesz, to możesz.
Ale ja nie.
<laughs> Ja poczekam. O.
Przyjechali.
O, o. A, jest! Są i oni! Jest! To co? Przywitamy ich
<laughs> Solą i chlebem.
Witamy czwarty turnus.
Turnus. <laughs> Tutaj, do Adziuli. Idziemy do Adziuli. Tu jest Adzia, za tobą!
Za tobą! A, cześć, Adzia, cześć! Jak ja cię dawno nie... Tak, to dla was.
To mogę sobie tak posolić?
Tak, i koniecznie musisz skosztować, zjeść. Brawo!
I przekazujemy mikrofon.
Tak, i niech ten turnus będzie super.
Witam Państwa na czwartym turnusie. Tutaj już przejmuje młoda kadra, ale oczywiście nie wszyscy. Właśnie tutaj widzicie, czwarty turnus wjeżdża. Zaraz zrobimy <coughs> zamiankę i będziemy działać. Ruszamy z kopyta.
Idziemy tam za nimi, chodźcie. I pokażemy, jak wychodzą z autokaru.
Oczynasz, mogę ci przekazać ten chleb i tą sól? Let's go.
Adzia, te.
Opaski.
I szanowni państwo, idziemy sobie teraz odebrać turnus czwarty i oddać do autokarów turnus trzeci, czyli Orzeł 3 wystartuje, a Orzeł 4 wylądował właśnie. Kadra już w gotowości, ta stara kadra, która tutaj została, bo była na turnusie. Również, uwaga, auto z tyłu Krzychu jest tutaj z nami i zostaje w dużej części z turnusem czwartym. Młoda kadra dojeżdża, zatem pomieszanie doświadczenia z młodością i energią to spowoduje, mam nadzieję, że będzie petarda jakich mało. A tutaj już się szykujemy, zobaczcie, przy sklepiku w pomarańczowych koszulkach ci, którzy odjadą dzisiaj z Okonin, a tu za chwileczkę wynurzą się z naszych autokarów i busów ci, którzy za chwileczkę, no, zdobędą Okoniny Nadjeziorne. Witamy tutaj serdecznie pana Tomasza, który dba tutaj o porządek, o to, żeby wszystko było naprawione na czas.
W kuluarach zdradzę Państwu, że panu Tomaszowi kilkanaście dni temu urodziło się dzieciątko. Panie Tomaszu, gratulujemy. Więc działamy dalej i szanowni Państwo, rozdajemy opaseczki, tak żeby oznaczyć naszych, bo nie będziemy na tym turnusie jedynym obozem. I jest i Maciek Kiwacki, jest ekipa. Siemano, kolano, łobuzy. Elegancko. Adziunia, masz, oddaję ci mikrofon, niech Maciek ogarnia dalej, a ty działaj.
Tak jak tutaj Maciek powiedział, rozdamy takie super, pokażę wam, takie super rusztyłkowe opaseczki, jak normalnie na all inclusive w Turcji czy w Egipcie. Więc teraz aktualnie jedziemy sobie, jak każdy już dostanie taką oto bransoleteczkę, udajemy się z walizkami, lecimy sobie rozdawać pokoje i działamy dalej. To tutaj widzicie, teraz jest przerwa. Dobra. To tu do autokaru możemy iść. O, tutaj widzimy Ciastek i Kacper. Nasi dwaj przystojniaczki tutaj
Witamy wszystkich.
naklejają nalepeczki. Mamy dużo kolegów z Anglii, którzy mówią tylko po angielsku, ale spokojnie, nasza kadra jest też anglojęzyczna, więc żaden problem dla nas. O, tutaj właśnie nasz kolega z Anglii. Chodź, Misia, do mnie. Powiedz mi, jak podróż? Tam jest kamera. Powiedz mi, jak podróż ci minęła?
Dobrze.
Wyśmienicie? Bez żadnych problemów?
Bez żadnych problemów.
Dwa postoje wystarczyły?
Wystarczyły.
No, widzą Państwo, nasza podróż przebiega bez żadnych zarzutów. Wszyscy dotarli cali, bez żadnej zguby, nikogo na mapie nie zostawiliśmy. Więc bransoleteczka jest, zabieramy walizki i ruszamy pod Babiniec za tłumem. Po walizeczki i ruszamy. O, tutaj siostry Kosiorowskie. To jest dobry temat. Siostry Kosiorowskie w te wakacje są już drugi raz. Drugi raz na obóz RuszTyłku, byli na drugim turnusie.
Będą pomagać tym, którzy są po raz pierwszy, bo ten turnus obfituje w osoby, które jadą na RuszTyłek po raz pierwszy, bo to premierowy czwarty turnus.
Dokładnie, więc teraz były na drugim, teraz na czwartym. Będzie równie fajnie jak na drugim i co? Działamy. Co teraz robimy? Wy pewnie wiecie, co teraz robimy?
Teraz bierzemy walizki i bierzemy je pod Babiniec i będziemy czekać na oddzielanie pokoi.
No i petarda, no to działamy. Idziemy dalej, zobaczyć, co tutaj. Trzeci, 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 trzeci. Walizek pełno, dzieci pełno, ale to dobry znak. Więc zabieramy i ruszamy.
Normalnie nie mogę się doczekać. O, to jest nasz najmniejszy, jeden z najmniejszych. Szymek, Szymek, chodź, pan Maciek mu pomaga. Szymek, powiedz mi tak, jesteś jednym z najmłodszych uczestników. Jak ci minęła podróż?
Dobrze.
Czy jesteś tutaj szczęśliwy i gotowy na przygody, które cię czekają?
Tak.
Na co najbardziej? Co byś najbardziej chciał zrobić?
Łowić!
Łowić ryby, czyli wędkowanie nadal jedną z najpopularniejszych u nas rzeczy. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy, zobaczymy. Z walizeczkami. Tutaj, proszę, możesz ruszać. Weźcie sobie. Chłopaki wam pomogą. Tymek! Gościu, który raz już kolejny z nami na obozie, nie Tymek? Który raz jesteś?
Szósty.
Szósty rok z rzędu i gotowy na nowe przygody w tym sezonie?
Oczywiście, jak zawsze.
No, Tymek super chłopak, pomógł młodszym, to ruszamy. Wszyscy? Panie Filipie, czy wszyscy wyszli już?
Jeszcze nie, ale działamy. Działamy.
Ale bagaże już chyba wszystkie.
Bagaże wszystkie poszły, idziemy.
Jeszcze przyczepa. Idziemy, idziemy. W końcu się znalazł! W końcu się znalazł Kuba Cygan! W końcu znaleźliśmy go!
Zdołaliśmy się, że tak powiem, spotkać na obozie zimowym, ale jest na obozie letnim. Kuba Cygan, to jest historia!
Brawo dla Kuby Cygana, to już jest rusztyłkowa legenda, mówię wam. I jedziemy, i jedziemy, walizeczka idziemy, ale Misiu, masz swoją czapkę z Red Bulla. Tak, Misiu? Obojętnie jaka i idziemy. Uwaga na autokary! No, bardzo proszę, bardzo proszę. Zapraszam, to jest Igor. Igor to jest kolejna osoba, która w tym roku jest już drugi raz na obozie, prawda, Igor?
Tak.
Dokładnie, ty też czekasz najbardziej na wędkowanie, jak cię znam, co?
Nie. Tym razem nie mam wędki.
O, ale my mamy dla ciebie wędki. Dobra, leć, rozdzielamy pokoje.
Tym razem
Chodź, ja ci pomogę. Dobrze, ja ci tylko... O, tak ci będzie łatwiej. Jedziesz. Jedziesz, gwiazda, jedziesz. To już
Uwaga na pana Maćka.
To już ostatnie. Powiedz mi, czy to jest twój pierwszy obóz?
Nie, drugi.
Drugi.
Byłem rok temu.
I jak ci się podobało?
Super było.
Super było. Więc...
Wracał co roku.
No, jeszcze raz.
Będę wracał co roku.
No i to są piękne odpowiedzi, które tutaj radują nasze serca. To co, twoja walizka?
Tak.
A ty tam nie zabrałeś przypadkiem mamy, taty i całej rodziny?
<laughs> Nie jestem pewien.
Nie, nie jesteś pewien.
Chyba tak, chyba tak.
Powiem ci, ja bym się mogła do tej walizki zmieścić, ale okej, dobra, lecimy dalej, idziemy, idziemy, idziemy.
Czy mamy przerwę teraz? Ja mam w aucie, Ewcia, lodówkę. Tak? Mnie teraz nie ma. Co? Okej, super. My lecimy działać dalej. Z Państwem się na dzisiaj żegnam i jak to mówią, widzimy się w wiadomościach. Bye!
RuszTyłek, nie śpij, to nie czas na sen. Tu każdy dzień z adrenaliną jest. Żagle w górę, wiatr już niesie nas. Na tym obozie bawisz się na full gas.